Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Dzisiaj bardzo, bardzo oryginalny unboxing rzeczy, które jeszcze nikt na YouTubie nie unboxingował. O, no dobra, może otwierali ją wszyscy. Także dostałem od Thrunite'a. Tego słowa szukałem. Od Thrunite'a dostałem dwie latarki i zaraz wam je pokażę. Tak będzie chyba najszybciej. Dostałem od nich dwie latarki. Coś tam było napisane, nieważne. Przybliżę może troszeczkę, żebyście lepiej widzieli. Jedna latarka. Niech się stanie jasność. Chyba nawet nie będzie mi potrzebny żaden nożyk, żeby to pootwierać. Albo będzie, nie lubię się pieprzyć z takimi. Zero tolerance. Te kartoniki nie będą mi raczej potrzebne do niczego. Może jednak sobie troszkę oddalę. No i tak, dostałem dwie latarki, które właściwie dostali już wszyscy. Recenzowali je wszyscy i mówili o nich wszyscy. Jest to model T3. Zaraz ją wyciągnę do końca. O, ta druga nie jest tak zafoliowana. I model T. Wszyscy właściwie już o nich mówili. Natomiast ja mam zamiar zrobić z nimi trochę więcej i dość mocno je skatować w różnym terenie. Jest książeczka, to wszystko już na pewno widzieliście, bo widzieliście już inne unboxingi tych latarek. Natomiast no cóż, są to na pewno fajne latarki i zamierzam o nich trochę opowiedzieć i tak jak mówiłem, skatować je przy jakimś cięższym zastosowaniu. Nie mieszczę się w skali ostrości. To jest model zrobiony z aluminium. Jest w zestawie klipsik. O to wszystko będzie oczywiście w recenzji i tak dalej, więc teraz nie będę się rozgadywał, żeby nie tracić czasu, bo to bez sensu. Drugi model jest zrobiony z tytanu. Z ciekawości wagowo powiem wam, że tytanowa chyba jest cięższa. Nie wiem, czy to jest fizycznie możliwe, czy nie, ale są bardzo podobne. Ciężko odczuć różnicę. Tak z ciekawości. Nie wiem, czy będzie tutaj napisana masa tej latarki, czy nie. Bo bardzo <laughs> chętnie bym to teraz sprawdził. Masa 12 gram bez baterii. Aluminiowa.
I 16 gram. Tytanowa. Czyli aluminiowa, lżejsza, tak mówiłem. No i dobra. Dwie latarki, ale mam czucie w tych rączkach. Dwie latarki, będą testy, będzie hardkorowo, będzie mocno i to właściwie tyle, co mógłbym wam powiedzieć, żeby nie przeciągać. Wszystko będzie w recenzji, więc bez sensu mówić o tym teraz. Tak zawsze pamiętajcie, żeby wpadać na mojego Facebooka, lajkować, komentować i tak jak zawsze trzymajcie się.